Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Powiem wam jedno, to się do T V N-u nadaje. Tak, yy, stoję sobie na parkingu we Włoszech. Proszę bardzo, spadła nam temperatura o półtorej stopnia, bo było czterdzieści pięć i pół. Teraz mamy już tylko czterdzieści cztery. Liczę na kolejne <laughs> tendencje spadkowe. Powiem wam, nie o to chodzi. Nie chodzi o to, że ja sobie tu stoję, bo na Facebooku tam napisałem, co trzeba swojego. Kto chce, niech wejdzie sobie zobaczy. Ale chodzi o to, że włączyłem sobie, bo tu jest internet, włączyłem sobie fakty z T V N-u, tak? Ja wam powiem, mam nadzieję, że mnie nie oskarżą za, za użyczanie sobie materiału, ale wiecie co, bo tak, klima sobie tutaj chodzi, o, postojowa. Proszę bardzo, chodzi i ta klima tutaj. <laughs> Się chłodzę, a co? Trzeba, tak? Jest gorąco. Mówię, tutaj włączone, no ale dobra, <laughs> przejdźmy do rzeczy. Wiecie co, ja wyłączę tą klimę górną, postojową, że ją nam mniej szumiało. I teraz słuchajcie, kuźwa tego, bo ja normalnie myślałem, że zjadę, nie? To znaczy nie. <laughs> Dobra, zresztą zaraz wam wytłumaczę co i jak.
Co prawda egzaminu nie zdał za pierwszym razem, prawda, że przygotowywał się bardzo długo, ale w końcu dopiął swego. Znów ma prawo jazdy i honorowy, nieformalny tytuł najstarszego kierowcy, który zdał egzamin. Osiemdziesięcioczteroletni pan Piotr udowodnił, że nigdy nie jest za późno. Paweł Abramowicz.
Gratulacje, panie Piotrze Lipa!
Przez sześćdziesiąt lat na kierowniczym stanowisku pan Piotr nastukał trochę rekordów. Od pięćdziesiątego siódmego roku nie miał nawet stłuczki. To rekord pierwszy. Ale za to nie raz puszczały mu hamulce i dawał ostro w gaz.
I owszem, przyznaję, zapłaciłem paręnaście mandatów, niektóre po chyba po trzysta złotych nawet, za przekraczanie szybkości.
Tymi przekroczeniami zapunktował obficie, bijąc rekord drugi. W wieku sześćdziesięciu siedmiu lat stracił prawo jazdy. Ale nie wrzucił na luz, na laurach nie spoczął, tylko zawalczył o rekord trzeci. Tytuł najstarszego Polaka, który zdał egzamin. Łatwo nie było, wszak od lat pięćdziesiątych trochę się zmieniło. W przepisach, w trybie zdawania, w sposobie odpowiadania na pytania.
Niektóre nie są takie klarowne i człowiek musi troszkę się zastanowić, co chciał ten autor powiedzieć.
No.
Ale to nic trudnego dla odpowiednio zdeterminowanego.
Tak się uparł, że będzie tak długo podchodził do egzaminu, aż zda.
Po sukcesie przy czwartym podejściu pan Piotr dojechał do praktycznego.
No.
Koncentrowałem się przez trzy dni na ten, na ten, na ten egzamin. I jak wsze-, wyszedłem na ten plac manewrowy, to czułem, że mi aż włosy z cebulek wychodzą.
Włosy nie wyszły, a egzamin tak. I mamy najstarszego, najmłodszego kierowcę. Egzaminatorzy lubią się chwalić takimi rekordzistami spektakularnymi. Przykład? Pewna pani
I teraz, teraz słuchajcie, nie? Bo to, co pan Piotr Lipa, jak najbardziej gratuluję temu panu. Zajebiście, w takim wieku zrobić drugi raz uprawnienia po tym, jak mu zabrano już prawko. Szacun, pełen szacun, nauczenia się tego wszystkiego to naprawdę trzeba mieć łeb w tym, w tym wieku. E, ale, ale słuchajcie teraz tego, kto może tego nie oglądał, tak? Słuchajcie teraz tego, co, co teraz będzie, nie? Czekajcie, tylko niech tu trafię na playa. O, jedziemy.
Zawzięcie rekordy bijąca.
Zdała egzamin teoretyczny za sto siódmym razem. Teraz walczy na egzaminie praktycznym.
Ile podejść?
Już sześćdziesiąt siedem.
A to rekordowo najszybsza polska pani babcia, Michalina. Ma lat osiemdziesiąt dwa i trzysta koni pod maską. Gdy ją słyszą policjanci, przyznaje, że czasem pruje dwie paczki.
Zobaczcie, jak się przeżegnała.
On gra. On ma duszę, on ma serce.
No.
A, to, a inne samochody mnie nie rajcują.
A.
Mamy też damy, które rekordowo harcują w hiszpańskim internecie. To pędzące do Santiago de Compostela polskie zakonnice. Turbo błyskawice. Paweł Abramowicz, Fakty.
Ja się normalnie uduszę zaraz. Ja się po prostu uduszę i z gorąca, i to znaczy, no teraz to mi chłodzi, tak? Teraz nawet i mam, widzicie, ten wentylator, o którym wam wspominałem, na dwieście dwadzieścia, którego aktualnie wyłączyłem, bo mi dmuchał. I... <laughs> Ale dobra, na razie go wyłączymy. <laughs> Powiem wam, no materiał, nie wiem jak wam się podobał, ale mnie po prostu zwalił. Yy... No nie, no znów nie powiem, ale ległem na oparcie. <laughs> O Boże, nie. Tego gościa, tego Abramowicza jakbym spotkał, to normalnie idę z nim na browara, <laughs> stawiam mu flaszkę, czy cokolwiek chce, żeby tylko coś opowiedział na moim materiale. Jakiś krótki dowcip, czy cokolwiek, bo nie dość, że uwielbiam jego głos, <laughs> jak on jeszcze podkłada te swoje historyjki na koniec właśnie faktów zazwyczaj, co są te śmieszne takie te momenty z tym Abramowiczem, to jest po prostu no, no rewelacja, rewelacja, nie? Tak więc no humor mi się poprawił. O, patrzcie! Zobaczcie, było czterdzieści cztery, spadło na czterdzieści dwa i pół. Czyli moja prośba o tendencję spadkową jak najbardziej, jak najbardziej cały czas <laughs> jest wysłuchiwana. Miejmy nadzieję, że y, policja się tu nie zjawi, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą o tym, ale y, aha, bo no kto nie zagląda na Facebooka, ten nie wie. Dzisiaj o czternastej we Włoszech jest zakaz jazdy. E, co dalej w ogóle, no to już tam jest w fanpage'u na, na Facebooku opisane. No ale wam powiem, że po prostu no, no jest masakra. I druga sprawa jest taka, że we Włoszech jest zakaz yy, stania na postoju na odpalonym aucie. Nie wolno. W ramach yy, raczej w, yy, W związku z e, no, ochroną środowiska, tak, wiecie. No nie wiem, po co są te Euro sześć i tak dalej, wiecie, to AdBlue się leje, żeby spaliny nie były tak szkodliwe i, i tym podobne. Skoro nie można sobie, nie wiem, odpalić ciężarówki, no. <clears throat> Teraz dostałem kilka komentarzy, bo dałem nawet link, to znaczy dałem nawet, dodałem posta na kierowcy ciężarówek i tam, tam właśnie opisałem tą całą sytuację i tam mi napisali co niektórzy kierowcy, że e, policja tak bardzo za to właśnie nie karze, tak? Przyjeżdżają tylko zobaczyć, czy jest z kierowcami wszystko w porządku przy takiej temperaturze. Pukają, chodzą po kabinach, patrzą, czy, czy wszystko jest z tobą ok. A jak masz odpalony samochód, to podobno y, powyżej tam czterdziestu stopni, no to tak nie zwracają na to uwagi. To znaczy yy, nie karają mandatami, tak? No nie wiem, ile jest w tym prawdy. Zależy też, mi się wydaje, w głównej mierze na jakiego policjanta się trafi, tak? Bo jak jakiś przyjedzie uparty, e, wiecie, e, przepisowiec, czy jak to tam regulaminowiec, tak? No to uwali wam mandata i tyle będzie z tego, ale ja mówię, <clears throat> tu nie daję rady, nie? Dlatego patrzcie, o, cyk, włączam sobie jeszcze postojówkę do tego, uruchamiam wentylator, do tego chodzi klima zwykła samochodowa, która w głównej mierze właśnie daje radę, no i ta postojowa też, ale ona, mówię, trzy godziny mi wytrzymuje na wyłączonym silniku, tak? <clears throat> trzy godziny na zgaszonym silniku, tyle że mówię, no przy takiej temperaturze to ta postojówka, ona chłodzi, bo idzie oddychać, tak? Ale to nie jest to jak na przykład macie tam z trzydzieści pięć stopni, trzydzieści sześć stopni, tak? No mówię, no to jest taki, taki, taki właśnie knyfcyk i to, co rozmawiałem nawet z Eriksonem, tak? Z Erykiem, z tym moim kolegą właśnie, którego miałem na przyuczeniu. Pozdrawiam Eryka i właśnie rozmawialiśmy na ten temat, że auta ciężarowe, po pierwsze, po pierwsze i najważniejsze, dlaczego auta nie są fabrycznie już wyposażane w przetwornicę, tak? Przetwornicę prądu na dwieście dwadzieścia, przecież normalne, że dziewięćdziesiąt procent kierowców korzysta z tych przetwornic. No może dziewięćdziesiąt nie, ale osiemdziesiąt na pewno. To raz, a dwa, druga sprawa, druga, czemu w ciężarówkach nie ma dwóch osobnych akumulatorów, które by służyły na zużywanie energii na postoju? Rozumiecie, o co chodzi? Tamte akumulatory padną, to wtedy wiemy, że na tych podstawowych by trzeba było odpalić auto, aby się znowu tamte naładowały, tak? I problemy były rozwiązane, ale mi wydaje się, że chodzi w głównej mierze o zmniejszenie masy pojazdu, tak? To raz, a dwa, yy, nie wiadomo też, gdzie by te akumulatory wtedy upchnąć, nie? No, <clears throat> tak mi się wydaje. Nie wiem, czy, czy, czy jestem, czy dobrze yy, myślę, czy dobrze rozumuję, ale wydaje mi się, że właśnie w głównej mierze to też tak jest, że no jednak dwa akumulatory dodatkowe, no to jest ponad sto kilo. Tak mi się wydaje, ponad sto kilo, czy około sto kilo. Tak więc no wiadomo, no a jednak każdy producent ciężarówek, każdy No, producent idzie w tym kierunku, aby jednak masa y, ciągnika, czy też naczepy, producent naczepy idzie w tym kierunku, aby masa była mniejsza, tak. No wiecie, nie wiem, tak to jest, ale jednak mówię, dwa dodatkowe akumulatory jak najbardziej by się przydały właśnie na postój, na taką klimę, czy na lodówki i tak dalej, i wtedy wiadomo, rozładuje się, jest jakiś miernik, czy coś, jakieś ostrzeżenie wy-, wyskakuje, że akumulatory padły, wtedy odpalamy auto i jesteśmy w domu, tak. Nie robią tego. Temperatura, no na razie nam się trzyma cały czas czterdzieści dwa i pół stopnia, także mówię, tu sobie tak podniosłem o firanki, żeby widzieć w razie by się może policja zjawiła, czy coś, jakby tu podjeżdżali, to bym szybko zgasił. <laughs> Chociaż i tak by guzik to dało, bo przecież gorący silnik. No ale, no nie wiem, no, może bym się wytłumaczył, może nie, no ale już tam, dobra, mniejsza o to. Abramowicz, jesteś wielki, to nie jest akurat Abramowicz, tylko to jest Grzegorz Kajdanowicz, <laughs> który często prowadzi fakty, ale mówię, z Abramowiczem kiedyś muszę się jakoś z nim umówić na browara i albo może co lepszego i wtedy nagramy wspólnie jakiś materiał. Tak, co, pomarzyć każdy może, nie? <laughs> Dobra, trzymajcie się, tyle z gorącej, jakże rozgrzanej, upalnej Italii. BARTASS się kłania, pozdrawiam was, hej. <laughs>
Kończymy niedzielne fakty.
Nie, nie, ja jeszcze, ja jeszcze muszę jeden fragment puścić. Czekajcie. Gdzie to jest?
A to rekordowo...
To nie?
Wychodzą.
Włosy nie wyszły, a egzamin tak. I mamy najstarszego, najmłodszego kierowcę.
Ej. Nie, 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 nie. O!
Egzaminatorzy lubią się chwalić takimi rekordzistami spektakularnymi. Przykład? Pewna pani zawzięcie rekordy bijąca.
Zdała egzamin teoretyczny za sto siódmym razem. Teraz walczy na egzaminie praktycznym.
Ile podejść?
Już sześćdziesiąt siedem.
A to rekordowo najszybsza polska pani babcia.
Nie, bo wiecie, to można się śmiać, tyle podejść, ale to jest po prostu masakra, nie? Jak na teoretyczne, to już bym się chyba za tą kobietą zlitował za osiemdziesiątym razem. Wystarczy. Wystarczy, bo już mnie gardło boli. <coughs> Bo piję zimne. Tego ta klima mi wieje w gardło. I jeszcze jak wyjdę sobie na dwór na chwilę, czy tam byłem gary umyć, czy coś po obiedzie, siadłem z powrotem tu w zimne, gardło mnie boli, nawet się pośmiać spokojnie nie mogę. Ale powiem wam naprawdę, policzcie ile to kasy. Prawie łącznie dwieście podejść, tak? Teoretyczne i praktyczne. To już trzeba być naprawdę zawziętym, nie? Albo, albo to jest po prostu jakieś hobby, tak?
To chyba się do rekordu Guinnessa już nadaje. Tyle podejść. A może ktoś więcej dawał. Dobra, trzymajcie się. Wystarczy, bo już kończyłem. <laughs> Ale wykończymy jeszcze raz. Zobaczcie, słońce jak wali, tu się w lustrze odbija. Jest to naprawdę masakra. Mówię wam, jest masakrycznie gorąco. Teraz jakbym otworzył drzwi i z tego chłodnego tutaj wyszedł na dwór, to na pewno tak jakbym dostał młotem w łeb. Dobra, wystarczy. Koniec, trzymajcie się, hej.